No cześć, dzisiaj pomówimy sobie o diodach programowalnych WS2812 i ogólnie jak one działają, jakie programujemy za pomocą biblioteki oraz też zobaczymy, jakie sygnały są tam wysyłane, żeby zobaczyć nie tylko tak powierzchownie, jak użyć tylko biblioteki, ale chciałem, żebyście zrozumieli, jak to w ogóle tutaj działa. Ja będę to robił na podstawie takiego matrixa, który mam tutaj przed sobą, czyli 8x8. No i mamy tutaj 3 piny, jeden zasilania, zazwyczaj 5 V. Zawsze sobie sprawdzajcie, kiedy kupujecie, jakie są specyfikacje danego komponentu. To akurat jest przeznaczone na 5 V. Ja zasilam to baterią lipową. Ostatnio używam tylko lipowych 3,7 i one działają bardzo dobrze. Nawet Arduino sobie ją zasilam i wszystko działa, więc polecam. Można sobie kupić taki koszyczek, do tego jeszcze taki chip do ładowania od razu tych baterii. Zobaczcie, mamy od razu wszystko w jednym i to bardzo fajnie działa. Więc tutaj jako VCC, no to tak jak mówię, między 3,7 a 5 V będzie ok. Sygnał, no to oczywiście sygnał z Arduino. Używamy sygnałów 5V, 3,3 V z ESP czy tam z innych płytek za bardzo nie działa. Może dla kilku pierwszych diod ok, ale no ogólnie trzeba użyć konwertera stanów logicznych, jeżeli potrzebujecie zamienić sygnał z 3,3 na 5 V. Niemniej jednak, jeżeli używacie Arduino, to tutaj spoko, 5 V jest ok. Ground, no wiadomo, tłumaczyć nie trzeba. Tutaj pokazuję Wam, jaka jest kolejność zliczania tych diod, przynajmniej w moim module. Są też inne moduły, gdzie może to iść na przykład w tą stronę. Akurat w moim idzie sobie rzędami. Czyli zaczynamy od tej diody, ta dioda ma indeks 0, 1, 2, 3 i tak dalej. Tutaj znowu 8, 9, 10 i tak dalej. No i tak jak tutaj widzicie, jest to ponumerowane. Oczywiście to nie jest zasada, to nie jest reguła, w zależności od komponentu to musicie sobie zawsze sprawdzić przed zakupem, a po zakupie to już sami zobaczycie za pomocą kodu. Będziemy bawić się tutaj biblioteką fastled, więc od razu możemy przejść sobie do Arduino IDE i tą bibliotekę sobie zainstalować. Czyli przechodzimy sobie do Library Manager, wpisujemy fastled i znajduje nam tutaj pierwszą by Daniel Garcia i ją polecam sobie zainstalować. Po zainstalowaniu dołączamy ją do naszego projektu. Teraz określamy, którym pinem będziemy się komunikować z naszymi diodami. Ja będę się komunikował za pomocą pinu 5 z Arduino. I teraz musimy zdefiniować też, ile tych diod będzie dołączonych. Ja mam tutaj matrix 8x8, czyli 64 diody, ale na razie wpiszę tutaj 1, żeby niepotrzebnie nie wysyłać wszystkich danych, tak? Ja chcę wysłać tylko na razie do pierwszej diody, żeby pokazać Wam, jak wygląda sygnał, jak to wszystko działa. Więc wpisuję tutaj 1, mimo że mam 64 diody. Teraz tworzymy sobie pierwszy obiekt, gdzie mamy tablicę o typie CRGB, dzięki czemu będziemy odnosić się do indeksu w tej tablicy, do LEDów i będziemy określać, do której diody chcemy przypisać dany kolor. W setupie inicjalizujemy sobie całą bibliotekę. Musimy tutaj określić, z czym mamy do czynienia. Są to diody WS2812. Określamy, na którym pinie będziemy się komunikować, jaka będzie kolejność i tak dalej. Więc to taka standardowa czynność. Teraz jeżeli chcemy wysłać coś do na przykład pierwszej diody, to wpisujemy sobie LEDs. Następnie podajemy numer indeksu, czyli 0. Wiemy, że w programowaniu zaczynamy liczenie od 0. To się równa. No i teraz używamy CRGB i w nawiasie będziemy podawać składowe naszego koloru, czyli kanału czerwony, zielony, niebieski. Mam nadzieję, że wiecie, jak się tworzy kolory, tak ogólnie. Jeżeli nie, to szybko Wam pokażę. Przechodzę sobie tutaj do photopea.com. To jest bardzo fajna alternatywa dla Photoshopa, bardzo Wam polecam. I jak przejdziemy sobie do jakiegoś koloru, wybierzemy sobie na przykład, a jakiś czerwony niech będzie, to zobaczcie, jak sobie tutaj zmieniam na naszej palecie barw, to zmieniają mi się tutaj kanał czerwony, zielony i niebieski. Jak chcę mieć cały czerwony, to idę sobie tutaj do rogu i widzimy, że kanał czerwony ma pełną wartość, czyli 255, a reszta kolorów ma 0, ponieważ nasz kolor teraz składa się tylko i wyłącznie z pełnej wartości koloru czerwonego. Jeżeli przejdę sobie na kolor niebieski, to teraz, no może jeszcze troszkę tutaj pozmieniam, o mniej więcej w ten sposób, czyli praktycznie w pełni kolor teraz składa się z niebieskiego kanału, a praktycznie 0 na pozostałych. I podobnie może być z zielonym, jak zejdę sobie teraz tutaj w dół, to widzimy, że zielony jest w pełni, max 255, a reszta prawie 0. Kiedy tworzymy sobie tutaj jakieś różne kolory, to właśnie dany kolor jest składową tych trzech kanałów, który można też zapisać w postaci szesnastkowej za pomocą takiego zapisu. Dwie pierwsze cyfry tyczą się wartości szesnastkowej dla kanału czerwonego, później dwie kolejne dla zielonego i dwie ostatnie dla niebieskiego. No dobra, to już wiemy, jak tworzone i reprezentowane są kolory, to wracamy do Arduino. I teraz będę chciał sobie stworzyć jakiś kolor, ale my będziemy zaraz chcieli sobie sprawdzać nasze sygnały, więc ja proponuję zapisać je tutaj w postaci binarnej. Chociaż możecie tutaj wpisywać różne wartości, na przykład w postaci dziesiętnej, możemy w postaci zapisać szesnastkowej, na przykład tak, i właśnie w postaci binarnej, czyli na przykład 1, 1, 0, 0, 1, 2 <laughs> nie oczywiście, 0, 1, 0 i to też będzie działać. I kiedy zdefiniujemy sobie ten nasz kolor na podstawie tych trzech kanałów, to musimy użyć specjalnej funkcji, która wypchnie te dane do naszych diod. Robimy to za pomocą biblioteki fastled i funkcji show. Ja tutaj dodam sobie jeszcze delaya, choć wiemy, że delay to zło, ale tutaj nam w niczym nie wadzi, a pomoże nam, żeby ten sygnał nam się powtarzał, dzięki czemu na analizatorze będziemy to dobrze widzieć i triggerem sobie wyłapiemy to. Więc ja tutaj też proponuję zmienić to na razie, bo już wiecie, że możecie tutaj używać różnych zapisów, więc ja sobie tutaj wstawię zapis binarny, żeby to łatwo było porównać. Tu możemy ustawić jeszcze jasność diod LED, ale na razie jeszcze tego nie zrobię. Domyślnie będzie to pełna wartość, czyli 255, więc będzie świecić tak jasno, jak to tylko możliwe. Więc wszystko to, czego potrzebujemy tak naprawdę na początek już mamy. Więc ja sobie klikam Upload i odpalam sobie analizator i włączę sobie tutaj start. Tutaj trigger powinien być gdzieś włączony, jest. Ok, więc klikamy i czekamy, aż trigger wyłapie nam pierwsze dane. Mamy tutaj, zobaczcie, sekcje podzielone na 8 bitów, czyli razem 24 bity. Każda dioda będzie potrzebowała 24 bity. Po 8 bitów na każdy kanał, na każdy kolor. Bo taka dioda programowalna tutaj składa się z trzech małych diod, czyli właśnie z zielonej, czerwonej i niebieskiej. I teraz powiecie, zaraz, zaraz, czemu powiedziałem od zielonej? No właśnie, bo tu jest taki mały ząg, że diody tutaj, mimo że my znamy barwę kolorów RGB, czyli zaczynamy od czerwonego, To tutaj ona przyjmuje dane od zielonego. Czyli najpierw 8 bitów to jest kolor zielony, później jest czerwony, a dopiero później niebieski, czyli trochę inaczej. Ale nam to jakby nie przeszkadza. Chcemy sobie tutaj to porównać. Odpalę sobie też tutaj Arduino. Czyli widzimy, że tutaj mamy kolor zielony, to jest tutaj, czyli mamy najpierw 2 zera, później dwie jedynki. No i tutaj też mamy, zobaczcie, 2 zera, dwie jedynki, później 2 zera, jedynkę i 0. I zaraz powiecie, zaraz, zaraz, coś mi tu nie pasuje, o co chodzi z tym zerem i jedynką? No to już Wam śpieszę wytłumaczyć. Zobaczmy, jaki mamy okres jednego pulsu, jednego sygnału. 1,25 mikrosekundy, czyli co 1,25 mikrosekundy zmienia nam się tutaj sygnał. Gdzie będziemy mogli wykrywać, czy to jest stan wysoki, czy stan niski, czy to jest jedynka, czy 0. I teraz, no dobra, ale skąd ta dioda ma wiedzieć, czy to jest jedynka, 0, jak ona w ogóle to dodaje? Każda z takich diod ma wbudowany sterownik, który właśnie się tym zajmuje. Takie sprytne ustrojstwo. I właśnie ten mikrochip będzie patrzył sobie na zbocze narastające, czyli tutaj w tym momencie. I od tego czasu będzie sobie sprawdzał, czy w trakcie całego okresu to wypełnienie jest większe niż połowa, czy mniejsze. Jeżeli będzie większe, tak jako tutaj w tym przypadku, to zaliczy to jako jedynkę. Jeżeli będzie mniejsze niż połowa, to zaliczy to jako 0. I tak właśnie na każdym zboczu narastającym zacznie sobie to sprawdzać i dzięki temu będzie wiedział, czy to jest 1 czy 0. Ok, czyli to mamy już wyjaśnione. Widzimy, że tu w tych pierwszych 8 bitach została przetransferowana wartość do kanału zielonego diody. Następnie mamy wartość w kolorze czerwonym i na trzecim miejscu, znaczy kolejne 8 bitów, to kanał niebieski. Razem daje nam to taki kolor, który patrzymy i nie widzimy tych trzech osobnych diod, tylko widzimy jeden spójny kolor. No i to były wszystkie informacje, które zostały przetransferowane do naszego modułu. Dlaczego tylko 24 bity? No bo zadeklarowałem tylko jedną diodę LED. Ale zanim przejdę jeszcze dalej, to pokażę Wam, jak zmienić jasność takiej diody. Możemy to zrobić za pomocą funkcji setBrightness. Możemy tutaj ustawić wartość od 0 do 255. Jeżeli wpisałbym 255, to uzyskamy ten sam efekt co przed chwilą. Ale jeżeli wpiszę tutaj mniejszą wartość, na przykład 100, to może teraz wgram to jeszcze raz, daję upload, wrócę do analizatora stanów, dodam sobie nową zakładkę, włączę start i zaczekamy na triggera, aż nam tutaj coś wyłapie. I teraz zobaczcie, to co widzimy w tej sesji różni się od tego, co mamy w tej sesji. Dajcie mi tutaj mniej więcej to wyrównać. Zobaczcie, tu mamy z początku 3 zera, a tutaj mamy tylko 2 zera. Zmieniła nam się w ogóle wartość sygnałów, które zostały przesłane do naszego matrixa, do naszej diody. Dlaczego? Ponieważ wartość jasności zmieniła nam zupełnie tutaj kolor. Kolor, który sobie tutaj podajemy, jest kolorem przy pełnej jasności, czyli przy wartości 255. Ale jeżeli operujemy na jasności, to każda z tych wartości zostanie pomniejszona odpowiednio w stosunku do tego, co sobie tutaj podamy. Dlatego jeżeli będziecie się bawić analizatorami i zobaczycie, że hola hola, ja tu wysyłam inną wartość, a dostaję zupełnie inną, to właśnie dlatego, że ta wartość będzie nam to zmieniać. Ok, to teraz zastanówmy się, jak przesłać na przykład wartości do dwóch diod. Możemy sobie tutaj zmienić tutaj na dwójeczkę.
I teraz jeżeli nic nie zrobię, nic tutaj nie zmienię, zostanie dokładnie tak jak było. Przechodzę do analizatora, otworzę nową zakładkę, zaczekamy na triggera i zobaczcie, że już jest dwa razy więcej danych. Mimo że tak naprawdę ja tutaj w programie nie wysyłam do drugiej diody nic, ja tylko wysyłam dane do pierwszej diody, ale ponieważ tutaj zadeklarowaliśmy sobie, że są dwie diody, to program wysyła dane do kolejnej diody mimo wszystko, a wysyła tutaj, zobaczcie, same zera, no bo ja nic nie określiłem, jakie wartości chcę wysłać, więc wysłał zera. Więc ten zabieg jest zupełnie niepotrzebny, bo ja chciałem wysłać tylko wartość do jednej diody, więc powinienem określić to jako 1. To nie jest oczywiście żaden błąd, ale niepotrzebne działanie, które i tak nam nic nie daje. Wysyłanie zera do jakiejś diody to tak jakby w ogóle nie wysłać tam żadnej wartości, więc dioda się po prostu nam nie włączy. W taki sposób też możemy diodę resetować. Jeżeli wyślemy same zera, to nam się dioda zresetuje. Tutaj jeszcze kilka słów o przesyłaniu danych. Jeżeli wysyłamy informacje dla wielu diod, to pierwsza dioda zabierze sobie 24 bity i utnie je z kolejnych bitów, które prześle dalej. Wzmocni sygnał i przesyła dalej. Kolejna dioda dostanie już wartości, które będą pomniejszone o to, co zabrała dla siebie dioda pierwsza. I też utnie dla siebie 24 bity, resztę wzmocni i wysyła sobie dalej. I tak cały czas. Tutaj jeżeli chodzi o tą inicjalizację, to oczywiście można tutaj dodawać jeszcze inne elementy, to może wyglądać troszkę inaczej, ale tu chcę Wam pokazać, jak to wygląda w taki najprostszy sposób. Teraz chcę Wam pokazać, jak na przykład jednorazowo wysłać dane do całej matrycy. Na przykład jeżeli będziemy chcieli stworzyć sobie jakiś pattern, tak, czyli jakiś wzór, na przykład, nie wiem, liczbę 6 albo 7, cokolwiek. Wtedy zapewne będziemy chcieli stworzyć sobie tablicę takich znaków. Będzie to tablica o typie long. Jeżeli chcemy dla każdego piksela określać inny kolor, to oczywiście używamy long. Ale ja chciałbym Wam pokazać, jak tworzyć patterny w jednym kolorze, dlatego użyję jakiegoś mniejszego typu. Czy ja stworzę sobie, zamiast tracić dużo pamięci, ja sobie stworzę tablicę uinta 8 na przykład, czyli będzie dużo wydajniejsza. I tutaj będę sobie podawał 0 i jedynki, tam gdzie chcę włączyć daną diodę. Wiemy, że mamy 64 diody, więc ja sobie powiedzmy, że zrobię jakieś serduszko. Więc załóżmy, że u góry będę miał same zera. Tu na dole dodam sobie już taki pierwszy ala pattern, czyli tam, gdzie chcę, żeby mi się zapaliło, to będą jedynki. I zobaczcie, że jak teraz sobie podświetlę tutaj jedynki, no to wychodzi mi tutaj mniej więcej takie serduszko, nie? Więc taki pattern chciałbym sobie wyświetlić na naszym ekranie. I tak sobie to sformatowałem, żeby łatwo było mi tutaj określać, gdzie powinienem wstawić zera, a gdzie jedynki. Teraz powiecie, no dobra, to czemu ja wstawiam zera i jedynki zamiast konkretnego koloru? Kiedy będę wysyłał te dane, to ja mogę sobie pomnożyć tą jedynkę przez jakąś wartość, którą chcę otrzymać na wyświetlaczu.
Dzięki czemu nie muszę tutaj w każdym wpisywać danej wartości. 0 pomnożone przez cokolwiek dalej da nam 0, a jedynka pomnożona przez cokolwiek da nam cokolwiek. Więc w łatwy sposób będę mógł sobie wartość tego światła dowolnie zmieniać, kiedy tam będę potrzebował. Teraz na początek w loopie może wyczyszczę sobie naszą tablicę. Możemy to zrobić za pomocą metody clear. I teraz musimy sobie przejść przez każdy element tablicy i tą wartość przypisać do diody LED. Czyli będziemy to robić za pomocą pętli na przykład for. I ma być mniejszy od liczby wszystkich diod, czyli wstawię sobie tutaj stałą i plus plus, czyli zwiększamy o 1. No i teraz w środku co chcemy zrobić? No do naszej tablicy LEDs będziemy chcieli przypisywać wartość. Tylko chcemy przypisać wartość tutaj każdego elementu z tej tablicy. Czyli damy sobie myArray i tutaj będzie i. Jeżeli tak to zostawię, to tam, gdzie jest jedynka, zostanie przypisane 1, a gdzie 0 to 0. Ale jedynka to za mała wartość i tak naprawdę dioda nam się w ogóle nie włączy. Dlatego, jeżeli chcę wyświetlić sobie jakiś kolor, to teraz tą wartość pomnożę sobie. Może akurat tutaj liczbę szesnastkową sobie zastosuję, czyli 0xFF sobie dam. Może z dużych napiszę. No i teraz za każdym razem za pomocą funkcji show wyślemy sobie te dane do naszego modułu. Delaya zostawię i zobaczcie, jakie piękne serduszko nam się pojawiło tutaj na ekranie. FF to inaczej wartość 0000FF, czyli mamy wartość niebieską, dlatego pokazuje nam się serduszko niebieskie. Jeżeli chciałbym zmienić barwę, to na przykład tu wpiszę FF, a tutaj dam 0, czyli tu będzie inny kanał koloru. Dajemy sobie teraz jeszcze raz upload i teraz pokazuje nam się zielony, bo tu akurat będziemy wysyłać dane w kolorze RGB. To później zostaje zamienione na ten kolor GRB. Jeżeli chcę czerwone, to dam sobie FF tutaj z przodu, a dwie kolejne to będą 00. Więc wyślę jeszcze raz na koniec, żeby Wam to udowodnić. I tu mamy już serduszko typowe dla serduszka, akurat walentynki idą niedługo, więc już wiecie, co możecie sobie zrobić. No i tak to właśnie, zobaczcie, wygląda. Co jeszcze możemy zrobić? Moglibyśmy sobie zamiast takiej tablicy stworzyć na przykład zmienną, która ma 64 bity. Jest taka zmienna i tutaj możemy sobie podać 0 i jedynki. Czyli na przykład 0, 0, 1, 1 i tak aż 64 razy. Ale ja nie będę przecież tego wszystkiego liczył, więc tutaj mamy 2, 4, 6, 8. To te 4 skasuję, a to po prostu skopiuję 8 razy. Możemy zastosować coś takiego. To już jest taka dosyć wymagająca konstrukcja, nie powiem, ale chciałem Wam tutaj pokazać, że coś takiego istnieje. Zamiast posługiwać się tą tablicą, możemy odnosić się do każdego bitu i właśnie go pobierać, mnożyć i wczytywać do naszego modułu. Jak to robimy? Możemy tutaj użyć funkcji bitRead. Teraz nazwa naszej zmiennej, czyli a, a teraz podajemy, który bit chcemy odczytać, czyli dajemy sobie i, bo będziemy chcieli właśnie kolejne bity odczytywać. No i teraz też pomnożymy sobie przez jakąś wartość, niech to będzie serduszko czerwone, więc wpisujemy FF0000.
Albo jeszcze dodam tutaj jakieś wartości, żeby kolor nam się troszkę zmienił, żebym zobaczył, że na wyświetlaczu rzeczywiście coś się dzieje. I wyszły nam takie trzy paseczki koloru różowego. I stosując takie coś, musicie pamiętać, że wtedy bity będą brane od prawej strony, czyli najpierw mamy 0, później 1, 1, 1 i później 4 zera. Więc tutaj trzeba na takie rzeczy też zwracać uwagę. Tu oczywiście możemy stworzyć też tablicę dwuwymiarową, gdzie będziemy sobie podawać kilka takich grafik, dzięki czemu możemy stworzyć fajną animację. Dodałem sobie takie trzy tablice i tutaj w loopie podałem sobie dwie pętle for, zmieniam też kolor tutaj, no i za pomocą takiej instrukcji będziemy mogli otrzymać taki efekt. Tutaj ten temat na pewno można by było jeszcze zgłębić, ale wydaje mi się, że to, co już wiemy do tej pory, pozwoli Wam stworzyć kilka ciekawych projektów. Wpadnijcie na naszą grupę, dajcie znać, co udało Wam się zrobić. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia kolejnym razem. Ciao!